Dzień dobry. Dzisiaj ze szlaku na Czantorię.
Tam idziemy?
Tak. Uważaj na korzenie. W drodze na Czantorię zatrzymaliśmy się na śniadanko w bardzo fajnym miejscu. Dajemy radę. Zobaczymy, co będzie za jakieś parę minut. Mogę pufać, bo jest ciężko. Polecam wszystkim. A ktoś tu mnie nakręca. Witamy z samej wielkiej Czantorii, dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć metrów nad poziom morza. Daliśmy radę, bo idziemy z Czantorii na Stożek przez Soszów. Idzie się dobrze. Tak oto wygląda ta nasza trasa. Dobrze, że ta mgła trochę opadła, więc widać, co jest za nami. Prawda? Tak? Dobrze. Siekierką, toporkiem, a to metalowe jest.
Do błota czy topór?
Nie ma oznaczenia szlaku, trudno. Wracamy stamtąd. osiemnasta trzydzieści.
Za trzydzieści.
Wyszło słońce.